Hej, yo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny i jesteśmy w tym miejscu, gdzie widzicie na mapie. Otóż zapewne tytuł wam mówi, cóż to za miejsce i cóż tutaj będzie i zobaczymy, czy się tego doczekamy, czy nie. To znaczy, no najprawdopodobniej to jest koniec gry. W sensie jakby zakończenie. Tylko kwestia jest tego, że The Forest raczej mi się kojarzy z więcej niż jednym zakończeniem, więc możliwe, że gdzieś tam z czasem odkryją gracze jakieś kolejne zakończenia i tak dalej. No, wow, jakie dźwięki. Natomiast w tym momencie to jest jedyne mi znane zakończenie i chętnie sobie je sprawdzę. Dobra, dół czy góra? Góra jest zablokowana. Same butelki, nie ma nic. Czyli dół. Wiecie co, tak sobie myślę, że może wartałoby było zacząć korzystać z tej zakichanej latarki. O właśnie. Bo ja cały czas korzystam z tego, z zapalniczki zamiast z latarki. A przecież zdobyliśmy tą latarkę już naprawdę dawno, dawno, dawno temu. Już tyle miejsc mogliśmy sobie sprawdzić z tą latarką zamiast z zapalniczką. Dobra. No i coś tam słychać.
Get down, son!
Dlaczego akurat przez nas przelazł ten glut? Było tu tylu ludzi. To czemu przelazł przez nas? Dobra, wiecie co? Dobra. Tam są chyba te drzwi, którymi weszliśmy.
Mam takie wrażenie, że jakby gra sugerowała, że no fajnie, że tu jesteś, to do śmierci, nie? O, bateryjki dostaliśmy. Dobra, puściutko. Ciekawe, czy na normalu też będzie tak puściutko. Drona! To by było epickie. O, i widzicie, pistolecik. Nawet jakbym nie miał pistoletu, to właśnie mógłbym go sobie zabrać. Dron by był epicki w The Forestie, nie? A w sumie z drugiej strony, co by się robiło dronem? Zwiady można by było robić dronem. Save in K. Ten surowiec jest pokazany tutaj na złoto, no. My zazwyczaj jak go widzieliśmy, to był czarny, ale to może dlatego, że to było w jaskiniach. Drut, ubranka, amunicja. Ręka. Mhm. Super. No z drugim pistoletem i tak nic nie zrobię. Chociaż ciekawe, bo ten pistolet ulepszyliśmy dość mocno i że się nie da na przykład wziąć drugiego jako nieulepszony, nie? Dobra, lecim, lecim, lecim. Druga miejscówka. Też słyszeliście, nie? To ja nie mam zwidów słuchowych. Jak się nazywają rzeczy, które ci się wydaje, że słyszysz? Katana! Katana! Katana, na, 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 katana, katana. Dobra, tu bym mógł sobie coś dodrukować, gdybym potrzebował. Spoko. Czyli gra nas bardzo mocno przygotowuje na ostateczny fight, także nawet gdyby ktoś się tu dostał przypadkiem, to gra go w miarę przygotowuje na ten ostateczny fight. Ja odbijałem jakąś kartę, tak teraz myślę. Odbijałem. I jakiś ten tutaj szyfr był. Dobra, ziomuś, skoro ty mi dałeś katanę, ja jestem ci bardzo za to wdzięczny. Czy to był kij golfowy ja podniosłem? To mógł być kij golfowy w tym typie. Ja już myślałem, że katana. No bo wiecie, takie cieniutkie ten, ja już się ucieszyłem, bo gdzieś tu ma być właśnie katana. No, mam nadzieję. I nic. Nie ma.
Okej, a niżej? Niżej zasypane. Super. Cieszy mnie to, jak są drogi takie ewidentnie jednokierunkowe, że masz iść i koniec, kropka. Też nic tu nie ma. Czaszka w mikrofalówce. Super. Ryba, jeszcze świeża, nie zepsuta. Właśnie też to jest takie, kiedy te rzeczy się stały, skoro to wszystko tu jest... To nie jest, że to jest jakieś, wiecie, stare, gdzieś tam od dawna już nie zamieszkałe i tak dalej. Niektóre z tych trupków to wyglądają bardzo żywo, jakby to były ostatnie godziny, nie? Chociaż z drugiej strony, jakby się nad tym zastanowił, to tu można grać przez nie wiadomo ile, 10 godzin i te trupki się nie pozmieniają. O, jest katana! Jest katana! Katana, na, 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 na. Katana, katana, katana. Spadasz, toporku? I znowu nie będę mógł znaleźć tej katany, nie? Pewnie. Tu jest. Chociaż w sumie ile ma ta katana? Bardzo duża szybkość, atak i obrona. Ale ona jest całkowicie OP. Bo to ma duży atak, obronę, ale jest strasznie wolne. To ma tak samo. To ma statystyki podobne do współczesnego toporka. O, tą obronę ma słabszą. I tak epickie. Ten dźwięk, jak wyposażyłem się w katanę. Powinien być achievement w ogóle za to. Ja pinkole. Drastyczne. Drastyczne. Dobra, lecimy dalej. Jakby co to jestem w stanie sobie zrobić jeszcze jakąś część ubioru tego pomarańczowego. Jakby była potrzeba. A co to jest? A co to jest? Czyżby nie było potrzeby robić lepszego stroju? Czyżby gra mi to jakoś wynagrodziła? Złota zbroja. Ja chcę się zobaczyć teraz. Ja jestem ubrany w jakąś złotą zbroję. O, epic. Dobra, tu się nie da iść. Cieszy mnie to.
Tu się też nie da iść chyba. Chyba te kamienie tak delikatnie sugerują, że tamtędy się nie przekopie. To nie jest The Stone, tylko The Forest. Dobra, tam są jakieś drzwi. A tu jest poziom czwarty. What the heck? Nie, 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 nie. To mi się będą śniły koszmary. Ania się zastanawia, czy chce grać tą grę, a ja myślę, że mi się będą śniły koszmary. Głęboki sen. Złoto. Nie, ta muzyka epicka. Hard Bass Adidas. Super. Okej. Jesteśmy w złotej zbroi. Jesteśmy na pewno mega wykokszeni. Nie ma szans nic tutaj z nami. Jeszcze najfajniej by było, jakby ta zbroja była niezniszczalna, to już w ogóle to bym się wtedy niczym nie przejmował. Ale jeszcze bardziej by mnie cieszyło, gdyby gra dała mi jakąś możliwość zapisu. Gdybym mógł sobie rozłożyć jakiegoś save pointa. To byłbym... Co? Okej. Rypnąłem się. Wychodzi na to, że jest jeszcze jedna miejscówka do sprawdzenia i ona jest zaraz na wprost naprzeciwko nas. Ja tam sobie dojdę i widzimy się na miejscu i tam będzie już takie zakończenie zakończenia i myślę, czy to podzielę na dwie części, czy to wam skumuluję w jedną część jako zakończenie fabularne. Zobaczymy. Tymczasem do zobaczyska na miejscu, czy w tym odcinku, czy w kolejnym, to już tam w sumie nie ma większego znaczenia. Narka.